Mamy autobus San H-100 B w 74 roku chyba tutaj postawionym. Zapadł się po osie, jak widać. Generalnie raczej trudna rzecz do remontu. Jest to jeden z dwóch właściwie, które jeszcze funkcjonują. Jeden wyremontowany w Warszawie. Ten jeździł w Rzeszowie. W środku, czy coś w środku jest? No, słabo widać. Słabo widać. No, przy dużych pieniądzach można by było jeszcze go uratować, jeszcze coś z niego zrobić.